Dzisiejszy już mamy wszystkie tereny inwestycyjne sprzedane i w przyszłym roku, czy, znaczy, czy pan burmistrz planuje, no, że tu przy drodze są bardzo drogie działki, a czy powiedzmy w innym kierunku nie będziemy zabiegać o kupno tych działek?
Dziękuję, proszę.
Szanowni Państwo, ja e, bym jednak uważam, że powinniśmy iść w tym kierunku, w którym idziemy, nawet przekonując gminę, żeby gmina włączyła się, chociaż to nie, nie będą wpływy do, do budżetu miasta, ale ten kierunek jest moim zdaniem bardzo dobry, bo jeżeli spojrzymy na mapę, a, a na dziewięćdziesiąt procent wariant kolei będzie przebiegał od strony Zabiela, tam też jeżeli wszystko będzie tak jak, jak no, jeżeli na to wszystko wskazuje, zresztą dzisiaj przed komisją jeszcze rozmawiałem, bo mamy problemy, jeżeli chodzi o lokalizację wejścia, znaczy mamy konflikt z generalną dyrekcją. Ja chcę, żeby ta obwodnica wchodziła bliżej, bliżej terenów inwestycyjnych i była zakończona rondem. Generalna chce, żeby ona wychodziła dalej za przed czerwonym, znaczy do czerwonego, dalej od miasta. No i w tej chwili prowadzimy rozmowy z generalna swoją drogą, ja swoją drogą, z firmą, która wykonuje, będzie wykonywała projekty, dokonuje wariantowania przebiegu kolei. Zobaczymy, ale uważam, że wszystko na to wskazuje, że jeżeli będzie peron towarowy, a pewnie będzie, to on będzie zlokalizowany właśnie blisko tych terenów inwestycyjnych i e, zmiana lokalizacji wtedy no, utrudniłaby pewnie komunikację z rampą towarową. E, natomiast e, myślę, że te działki przy drodze zostaną sprzedane przedsiębiorcom indywidualnie, ale potem trzeba będzie budować drogi, tak? Bo już skończy się dostęp do dalszych działek, trzeba troszeczkę poczekać i myślę, że te dalsze działki będą do kupienia po prostu za, za rok czy półtora roku. Na dzień dzisiejszy innej koncepcji tak naprawdę nie widzę. Poza tym projekty tego typu, jak tereny inwestycyjne, oceniane są również, jeżeli chodzi o atrakcyjność i spójność pewnych, pewnego rodzaju planowania. Za to też dostaje się w kryterium oceny punkty i tworzenie w mieście w sumie małym, bo jedenastotysięcznym, odrębnego sektora, sektora terenów inwestycyjnych, nie wiem, czy byłoby ocenione i czy uzyskałoby tyle punktów, żeby uzyskać dofinansowanie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze?
Można?
Proszę bardzo.